No jest, no ale musisz ogłosić.
Przeczytaj.
To.
Musisz pokazać Francja, tak? France i po angielsku.
France albo po...
Po włosku też może.
Mogę po francusku.
Może.
Francja. Ale i co teraz? A do każdej grupy po jednym? Tak się robi?
B macie.
To teraz grupa B.
Tak? Grupa B
Uwaga.
z numerem jeden.
Belgium.
Belgia.
Zrób nastrój.
To jest typ, typ na jutrzejsze losowanie.
Teraz dla grupy C, tak?
Czy literki mogą tańczyć?
Dla, gru... Dla grupy C teraz robimy.
Ja nie tańczę. <laughs>
Allemand.
Proszę! Dobry jest. Niemcy.
Na dwie chłopaki.
Ale muszą tańczyć, nie?
Możecie tańczyć, wy robić ten.
No.
Robić to. A, da a Dawid może śpiewać.
Też.
Portugal.
Portugalia.
Ej, to tak jak chciałeś!
Grupa E.
Przypominam, to są typy, na, to jest typ ekonomika.
Oczywiście. Myślę, że możemy dać na stronę internetową, że dokonało się losowanie.
Espagne.
Hiszpania. Tak? Dobrze mówię?
Tak. Brawo. No i
Radek, podaj.
to jak się po włosku mówi Anglia?
England.
Nie, England!
Tak, chodźcie.
England!
Co? Co?
Po włosku to jest inglese.
Inglera.
Inglese. Ing, in, inglese.
I, na i się, mówi się na i.
Dobra. Po włosku nie będziemy. Jedziemy drugi koszyk, tak? Czy drugie drużyny?
To najsłabsze. Tutaj jest, a w telewizji jak się to wygląda? Ja wiem. Najpierw losuje się grupa, a potem numerki.
Wiem, ale my to na własne potrzeby już robimy.
Ale trochę inaczej. Na, na ostatnim miejscu.
A, naj... na ostatnim miejscu, na czwartym.
Ale tutaj, ale w telewizji będzie nieco inaczej.
Bo powinniśmy mieć jeszcze te y,
Numerki.
Koszyki z numerkami.
numery grup. Z numerkami cyfry. My musimy zrobić może cyfry szybko, co?
Tak.
Zrobimy albo yy, jakie albo z literkami.
Od dwa, trzy i cztery.
Nie, na pozycji czwartej ustawiasz to, co on losuje.
Ale do której grupy? To, to co wylosuje, do której grupy? Trzeba...
No to niech losuje po kolei.
Do grupy A.
Pier pierwsze do grupy A.
Pierwszy do grupy A i po kolei B, C, D i tak dalej.
Drugi do B, trzeci do C i już, no.
Tak robimy? Tak robimy. Dobra. Tak. Po kolei.
Drugi koszyk. W koszyku są najsłabsze, między innymi.
Czyli na, na pozycji cztery to piszę, tak?
Tak.
cztery.
Między innymi debi-, dwóch, kilku, dwóch debiutantów. Między innymi jeden debiutant.
Losuj do grupy A.
Może zmiana. Bo ja zawsze taki jest losowanie.
Zmiana losującego.
Poproszę.
Kto losuje? Artur? Bartek?
Zapraszam. A...
Bartek, proszę. Zapraszamy Bartka.
Eee. Czyli z najsłabszych.
No, z, te, z tego, z tego jednego. Z ostatniego. Losujesz po kolei, ja zapisuję po kolei.
I to jest Irlandia.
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 Ale pan...
Nie, nie, cały czas tego samego. Tak, bo ja do innej grupy.
Islandia.
Irlandia.
Turcja.
Oj, masz Niemcy, Turcja. A nie, to nie.
Zamieszaj się. Lepiej zamieszaj.
Dobrze.
Pane i
Następna grupa D.
i yy,
Cały wszystko, cały do końca. Do końca tego.
Irlandia.
Północna, tak?
Nie, południowa.
Północna.
Nie ma południowej.
Południowa. P U D to jest południowa.
Północna. Błąd, jest Irlandia Północna.
Północna jest, nie ma południowej.
Debiutanci.
Albania.
Al...
I ostatnia drużyna.
Albania.
Wal Walia.
Debiutanci.
Walia.
Irlandia, Walia w jednej grupie.
Może następny będzie słabszy.
Nie, to inne.
Nie, innej, bo to z jednego koszyka.
Inne, a, bo to inna.
Mhm.
Teraz nas koszyk trzeci, tak? Pod
Następny.
W tym będzie Polska.
numerem trzy.
Zdrow. Poznamy być może rywala.
Następny. Wybierz Konrad następnego losującego.
Ja wybiorę.
Tego, tak?
Zamieszaj. Uwaga.
Od grupy A zaczynamy.
Rumunia.
Rumunia.
Trzy. Oby Polska teraz.
Rumunia.
Przecież nie widzę z tyłu.
Polska.
Polska, proszę, Konrad.
Marzy nas.
Z kim jest?
Marzy nam się. Jakby tak było,
Węgry.
Z Francją?
to by... Nie, Belgia i Isla... Islandia.
No to dobrze.
Teraz Węgry.
Węgry w grupie C. Węgry.
Szwecja.
Szwecja.
Uwaga.
W grupie E
Czechy.
Czechy.
Konrad, ale zasłaniasz.
Czechy i w grupie F ostatnie Słowacja.
Słowacja.
Teraz apel. Jeżeli wylosowana zostanie Turcją Rosja, nie będzie trafione, bo ten konflikt.
To nie ma znaczenia, a zresztą nie będzie w jednej grupie, nie ma Rosji, ani nie ma yy, w tej chwili Turcji.
Jeśli będzie
A, Turcja, a tu może być Rosja, tak?
jeśli będzie Rosja, to będzie przesunięte do D.
Ale kto tak powiedział?
W internecie słyszałem. Bo,
Słyszałem.
Ja nie słyszałem.
bo ten konflikt, ta po katastrofie tego samolotu.
No wiem.
Wszystko wiedział.
Słysz,
Wszyściutko wiedział.
Do...
słyszałeś coś o tym, że jakby mieli y, Rosja z Turcją być w jednej grupie, to będzie powtarzane losowanie, czy będą losować dalej?
Więc do losującego zapraszam.
Ja też nie słyszałem.
Losujemy tak jak jest, zobaczymy co wyjdzie.
Teraz poproszę pana.
Ja teraz, proszę. Mieszam, mieszam.
Pisał do nas później ten chłopak, wysyłaliśmy mu
Pana.
Austria.
Mistrzostw Świata
Österreich.
Wszystko wiedział. Czyściutko, nazwiska, kurczę, wsio.
Mieszam, mieszam, mieszam.
Emocje jak na prawdziwym.
Chorwacja.
Jak w Euro dwa tysiące osiem byłoby? Jeśli wylosujesz Rosję, wtedy trafisz do grupy D.
Myślisz, że tak będzie w losowaniu?
Bo jest poka-
Jakoś, jakoś ja w to nie wierzę. No.
jest i to oznacza, że jeżeli Rosja będzie, ale w grupie D.
Rosja! Ale tak ma być?
Ponoć tak ma być w związku z sytuacją polityczną.
No a ja nie wiem, czy tak wylosow... No wiem, ale to wtedy...
Nie, nie słyszałem też.
I wiem o tym, dlatego wpisz do Pol...
Mam wpisać do D?
Tak.
Rosja.
No to grupę C.
Zobaczymy, jak wyjdzie naprawdę.
Z kim jesteśmy? Albania, Chorwacja, my i
Nie, nie Albania, Belgia.
Belgia.
Szwajcaria do C, tak?
To nie jest tak źle na razie.
Szwajcaria. Włochy do grupy E. I nam zostaje...
Ostatnia raz.
Kto to będzie? Pamiętasz? Ukraina. No i mamy rozlosowane Mistrzostwa Europy.
Typy, typy.
No, nasze.
Pokaż Konrad blisko.
Nasze Mistrzostwa Europy.
Tak, to są Mistrzostwa Europy.
Ekonomiczne.
Zatrzymaj w jednym miejscu, zatrzymaj.
Może okazać prorocze.
Poczekaj. Zatrzymaj w jednym miejscu.
Ciekaw jestem, jak...
O.
To są typy ekonomiczne.
Dobrze, typy ekonomika, żeby to nie było.
I dziękuję za losowanie.
My też dziękujemy, gratulujemy pomysłu.
Dziękujemy, tak jest. Poczekaj z daleka.
Dziękujemy.
Tak jest. Brawo, Konrad. Dla ciebie brawa za inicjatywę.
Brawo Konrad, brawo, brawo dla Konrada. Tak jest.